Listopad to dobry czas, by przypomnieć sobie, jak ważne są codzienne małe kroki w trosce o naszą planetę. Dziś Eko Maluch odwiedza szkołę podstawową numer dziewięć imienia Króla Jana trzeciego Sobieskiego w Gliwicach. To właśnie tutaj, w wyjątkowej ekopracowni, uczniowie razem ze swoją nauczycielką uczą się, jak prawidłowo segregować śmieci i dlaczego recykling to coś więcej niż tylko wrzucanie butelki do odpowiedniego pojemnika. Zaczynamy!
Kochani, dzisiaj naszym tematem będzie, dlaczego warto segregować odpady i ten temat zapiszemy na tablicy i w waszych zeszytach. Jak zapiszecie sobie temat, zeszyty możecie zamknąć i odłożyć, bo nie będą wam już potrzebne. No to teraz chwila dla zastanowienia. Chodzicie z rodzicami na zakupy, zapewne. Zapewne przynosicie też do domu, do szkoły różne przekąski, coś do picia. No i nie nosicie tego ani w rękawie, ani w kieszeni, prawda? Bo ciężko by było, tylko używacie do tego opakowań. Zgadza się? Przed wami taka kartka. Ja bym chciała, żebyście w grupie chwilę popracowali i spróbowali zastanowić się, jaka jest rola opakowań, czyli do czego służą te opakowania, po co te towary, które macie w domu, są opakowane, jaki jest cel tych opakowań. Dobrze? Bardzo proszę, teraz zajmijcie się pracą, dwie, trzy minutki. Jaka jest rola opakowań, czyli że tych rzeczy, w które są opakowane wasze ciastka, ryż, cukier, inne różne rzeczy, tak? Rola opakowań jaka jest? Spróbujcie. Do czego może służyć opakowanie? Po co jest woda zapakowana na przykład w butelce, albo po co jest na przykład ryż zapakowany, albo po co ciastko jest zapakowane. Dlaczego to, po co to producenci robią? Pokaż. Co ma?
Zatrzymywanie rzeczy, żeby...
Bardzo dobrze.
Po jednym przykładzie na każdym tym mówiłam dać. Jeszcze. Po co ciastko jest ładnie zapakowane? Wam podpowiem jedną rzecz, bo widzę, że macie kłopot. Gdyby ciastka Oreo były zapakowane w worku zwykłym byle jakim, a nie kolorowym, ładnym, to który worek byście wybrali? Brzydki, byle jaki, czy ten kolorowy? Czyli mamy już wniosek, po co są opakowania kolejne, prawda? Wszystkie pomysły są dobre, pamiętajcie. Kochani, widzę, że macie trudności trochę, to popatrzcie. Co ja tutaj mam? Woreczek, tak? Jak myślicie? Tak? Super! Łatwiej jest tak mi przenieść, czy tu mi przenieść? Za chwilkę będziecie czytać. Dobrze, słuchajcie, bo czas, czas minął, tak? Więc przeczytamy to, co mamy, a wy sobie będziecie mogli uzupełnić. Dzięki temu, że jedna grupa ma już wszystko, druga nie, no to będziemy sobie to weryfikować. Cii. Pierwsza grupa, bardzo proszę, która skończyła. Przeczytajcie tylko dosyć głośno, może ja tutaj mikrofon wam dam. Proszę.
Żeby się nie zepsuło,
Tak.
żeby było dobre,
Żeby było dobre. Mhm.
dobre, ładne, ładne,
Ładne, super.
żeby coś zabezpieczyć, żeby się nie wylało albo nie poplamiło.
Dokładnie.
Tu jest, żeby nie, niczego nie poplamiło i
Mhm.
żeby przetrzymywało jakąś rzecz, jak my nie możemy.
Super. Bardzo ładnie. Kto chce jeszcze? Proszę, druga grupa.
Do przenoszenia rzeczy, do recyklingu, żeby nie psuła się żywność, do przetrzymywania rzeczy i tak butelka z wodą, żeby na przykład, bo woda musi być w jakimś naczyniu, żeby albo nie zamarzła, albo nie wyparowała.
Tak. Super, bardzo ładnie. Kolejna grupa się zgłasza, bardzo proszę. Kto będzie czytał?
E, czytam po kolei.
Dobrze.
Oreo jest zapakowane, żeby nie rozsypało.
Żeby się nie rozsypało, dokładnie ciastka tak powinny być zapakowane. Proszę.
Woda jest zapakowana po to, żeby się nie rozlała.
Cii, ale kochani, szanujemy siebie.
Słuchamy, jak inni czytają.
Rzeczy są zapakowane po to, żeby były bardziej atrakcyjne.
O, punkt.
Y, żeby się nie zepsuło albo nie obiło.
Dokładnie. Na przykład szkło, prawda? Folią się. Proszę.
Żeby nie psuła się żywność, żeby woda się nie wylała, żeby ludzie to kupowali, żeby się nie wysypała, pakujemy ją w woreczki,
Żeby się nie wysypało, tak.
żeby było łatwiej przenosić rzeczy.
Super. Bardzo ładnie. I bardzo proszę, kto tutaj będzie czytał? Proszę.
Żeby ładnie wyglądało, żeby ładniej było, łatwiej było to przenieść do recyklingu. Yy, Opakowanie służy do przenoszenia różnych rzeczy, na przykład jedzenia. Jajek też.
Proszę. Tak.
Opakowanie służy do tego, żeby klocki się nie wysypały.
Dokładnie, żeby się nie wysypało. Słuchajcie, bardzo ładnie poradziliście sobie z tym. No jak widzicie, jesteśmy w jakiś sposób zmuszeni do tego, żeby robić zakupy z opakowaniami, tak? No ale coś z tymi opakowaniami trzeba będzie potem zrobić. Bo jakby mama w garażu trzymała cały czas wszystkie opakowania, to co by się stało? Nie byłoby miejsca na samochód na przykład, tak? Byłby bałagan, byłoby pełno, więc musimy to gdzieś zutylizować. Słuchajcie, opakowania mają taką ważną rolę, ale my możemy też ograniczyć te opakowania i możemy zrobić coś z tymi opakowaniami. Wiemy już, do czego nam służą. Na każdych opakowaniach mamy różne znaki. Bardzo ważne znaki. I teraz obróćcie swoją kartkę na drugą stronę. To są tak zwane znaki ekologiczne. Ja jestem ciekawa, bo jesteście już w czwartej klasie. Dużo się mówi o ekologii i w szkole, i w domu, i w klasach jeden trzy. Celowo nie chciałam wam powiedzieć o tych znakach, bo mam nadzieję, że wy te znaki znacie. Jeżeli sobie nie poradzicie, no to oczywiście będziemy tutaj wyjaśniali. Tu są tylko cztery znaki, jest znacznie więcej, później je wyświetlę. Wasze zadanie polega na tym, żeby z kopert wyciągnąć opisy do tych znaków i przykleić obok, obok wyjaśnienie do tego znaku.
Czy ktoś już skończył? Świetnie. Tutaj jeszcze poczekamy, bardzo proszę. Chwileczkę jeszcze zaczekamy.
My to mamy od razu przyklejać?
Tak, oczywiście. No muszę powiedzieć, że jestem z was bardzo dumna i nie myliłam się. Macie ogromną wiedzę. Proszę? Tak, tak. Macie ogromną wiedzę. Dobrze, to może ta grupa przeczyta pierwsze, pierwszy zielony znak.
Znak towarowy Zielony Punkt.
Znak towarowy zielony punkt. A co on oznacza? Tak.
To informacja, że producent wniósł wkład finansowy w budowę i funkcjonowanie systemu recyklingu i odzysku odpadów Polskiej Organizacji Rekopol Organizacja Odzysku s.
Odzysku. No. Okej. Proszę, wy przeczytajcie drugi znaczek. Justynka, proszę bardzo, Justynko. No.
Opakowanie nadaje się do recyklingu.
Opakowanie nadaje się do recyklingu. Bardzo ładnie, proszę bardzo.
Dbaj o czystość. Symbol przypomina, że opakowanie po zużytym produkcie należy wyrzucić do kosza, tak aby nie zaśmiecać otoczenia. I to jest ten trzeci.
Tak jest, bardzo ładnie. I kolejny znaczek.
Opakowanie biodegradowalne, które w czasie kompostowania nie uwalnia żadnych szkodliwych substancji. Certyfikat przyznawany jest przez niemiecki Instytut Standaryzacji D I N Ceto.
Okej, dziękuję bardzo. Słuchajcie, jak widzicie, producenci starają się, aby te opakowania można było przerobić. A czy wyście słyszeli o czymś, co już jest przerabiane na przykład na coś innego, poddawane recyklingowi, czyli recy... Proszę? Co słyszałeś?
Że niektóre butelki wrzuca się do takiej maszyny, która zrobi z tych zużytych butelek te takie nowe.
Nowe na przykład. A kto słyszał jeszcze o innych rzeczach, które się robi?
Na przykład ten ciemniejszy papier, nie ten jasny, tylko ten ciemny papier, co mamy w szkole.
Tak? Mhm. On jest co, zrobiony?
Z recyklingu.
Z recyklingu, okej, super. Kto jeszcze słyszał o jakichś przeróbkach?
Słyszałeś o czymś? To się może zastanowisz. A wiecie o tym, że bluzy polarowe są robione z butelek P E T? <laughs> No, już dzisiaj, w dzisiejszych czasach można przerabiać właśnie butelki P E T na ubrania. I to jest bardzo ważne. A co możemy zrobić prostego, fajnego z opon, z którymi zawsze jest problem? Koleżanka, tak? Proszę.
Ja widziałam na takim placu zabaw, że opony były tak do połowy wkopane w ziemię i można było po nich chodzić.
Czyli można zrobić tor przeszkód. Co jeszcze?
Można też z nich zrobić huśtawki.
Huśtawki, oczywiście. Co jeszcze? Macie jakieś pomysły? Proszę.
Można z nich zrobić doniczkę na kwiatki.
Doniczki na kwiatki, świetnie. Można oddać na PSZOK, a wszyscy na pewno nie wiedzą, co to jest.
No jeszcze wyciąć z nich jakieś gumowe figurki.
Dokładnie tak. Słuchajcie, koleżanka wspomniała o czymś, co się nazywa PSZOK. Więc ja wam teraz pokażę, co tam jeszcze jest ciekawego. PSZOK jest to takie miejsce, gdzie oddajemy różne rzeczy już nam niepotrzebne na przykład, prawda? Czy wysypisko śmieci tam się znajduje. Ale znajdują się tam jeszcze w Gliwicach na Rybnickiej bardzo ważne, ciekawe miejsce, które wszystkim polecam. Drugie życie rzeczy. Bo moi kochani, jeżeli macie niepotrzebne już zabawki, gry, nawet za mały rower, bo już wyrośliście z takiego roweru, można tam zanieść i na pewno będą osoby, które z tego skorzystają. Ja też byłam w tym miejscu, zanosiłam tam ubranka po mojej córce, która już z tego wyrosła, oraz hulajnogę, na której nie chciała jeździć, chociaż bardzo myślałam, że zakupiliśmy, nie chciała, nie było komu dać i tam też zanieśliśmy. Więc bardzo pozytywne miejsce i, i zachęcam Was, żeby te drugie rzeczy yy, był, miały drugie życie. A na przykład, żeby nie wydawać dużo pieniędzy, nie produkować za dużo ubrań, to gdzie możemy się ubierać? Wiecie czy nie?
W second handach, czyli w takich sklepach z drugiej ręki. W ciucholandach też mówi się na to. Tam też są ubrania, które ktoś już nie nosi, nie są potrzebne, więc można skorzystać z tego. W Gliwicach Forum jest teraz też taki sklep, wieszak, gdzie można zanosić ubrania, które są bardzo dobre i wymieniać. Na przykład nie podoba Wam się już ta bluza, zanoszę, wieszam, biorę inną, która mi się na przykład podoba. Także to jest, wszystko prowadzi do tego, żeby zadbać o nasze środowisko, tak? A teraz pobawimy się jeszcze w segregowanie odpadów. Każdy z Was dostanie magnesiki na tablicę. Na razie je położę i objaśnię, na czym Wasza zabawa będzie polegała. Na białej tablicy macie przyklejone magnetyczne miejsca: szkło, szkło barwne, metale, tworzywa sztuczne, biodegradowalne, papier, baterie, akumulatory, odpady niebezpieczne, sprzęt i odpady wielogabarytowe. Każda grupa ma kilka kart, około jedenastu czy dwunastu ich jest. Chciałabym, żeby każdy wziął po dwie, zastanowił się, gdzie je trzeba umieścić i grupą podejdziecie do tablicy i dacie to w odpowiednie miejsca, jak już będziecie gotowi, dobrze? Metale i tworzywa sztuczne. To jest niebezpieczna substancja, na pewno. Świetnie. Okej. Szkło barwne, bezbarwne, jedzonko, plastik, metal, papier. Super, brawo, poradziliście sobie bardzo pięknie, wszystko dobrze. Proszę bardzo, kolejna grupa, zapraszam dziewczyny. Z czym, kochani, macie problem? Żarówka, baterie, akumulatory, odpady niebezpieczne bym dodała. Bo jak pęknie, to jest tragedia. I co jeszcze macie? Plastik, czyli tworzywa sztuczne. Tak jest. Super. Brawo. Brawo. Usiądźcie sobie.
Super, brawo, pięknie, wszystko dobrze. I zapraszam kolejną grupę, bo ja wcześniej nie zauważyłam, przepraszam cię, kochanie. Kto to dał? Chochlik się znalazł. Słuchajcie, tutaj jest substancja niebezpieczna. Pani trzyma tą fiolkę w rękawiczkach. Czyli to jest jakaś niebezpieczna. Ja wiem, że ona jest w szklanej butelce, ale czasami niebezpieczne substancje mogą być w białym szkle. Czyli dajemy to do niebezpiecznych. No, sprzęt elektroniczny. A co masz? Tak, oczywiście. O, po, po żelu do mycia jest sztuczne, tak jest. Siadamy, dziękuję bardzo. Świetnie, bardzo ładnie wszystko posegregowaliście. Wkradł się jeden drobny błądzik, ale to jest taki, taki mały, że nieszkodliwy praktycznie. Ja mam takie pytanie, jak myślicie, po co w ogóle taką lekcję ekologii robimy w szkole? Bo to nie jest pierwsza wasza lekcja, tylko już były. Po co, proszę?
Dlatego, żebyśmy wiedzieli na przyszłość, jak segregować odpady, albo gdzie na przykład oddać jakieś rzeczy, albo do jakichś automatów, albo właśnie na PSZOK, czy coś w tym stylu.
Mhm. Super. Ktoś ma jeszcze jakiś pomysł inny? Proszę.
Żeby wiedzieć, żeby, że coś takiego jest i żeby dobrze segregować odpady.
Okej. Proszę.
Żeby wiedzieć, jak dbać o naszą planetę.
Pięknie. Proszę.
Żeby starać się potem nie wyrzucać do złych koszy innych rzeczy.
Jasne.
Żeby dbać o przyrodzie.
O przyrodę, tak. Świetnie, moi kochani.
A na koniec czas na trochę zabawy i mały sprawdzian tego, czego dzieci nauczyły się w ekopracowni. Sprawdzimy, czy potrafią prawidłowo posegregować śmieci i czy żadna butelka, papier czy plastik nie trafi tam, gdzie nie powinien. Zobaczmy, jak poradzą sobie mali eksperci od ekologii.
Dobrze, to zaczniemy od ciebie. Zapraszam. Wybierz sobie.
Proszę bardzo. Zaraz sobie sprawdzimy odpowiedzi, czy wszystko dobrze zostało posegregowane. Kto widzi błąd? Ja, ja, ja. Wszyscy widzą błąd. Chodź, koleżanko. Chodź. Pokaż, gdzie jest błąd. Bo ja też zauważyłam, że jest błąd, tylko czekałam aż... No i co? Zgubił się? To poczekaj, koleżanka ci pomoże. Chodź. Musimy sami szukać. No. Karton po mleku. Świetnie. A gdzie powinien być karton po mleku? Tak. A zeszyt? Dokładnie. Czy lekcja się podobała? Tak. Kochani, bardzo Wam dziękuję. Bardzo ładnie pracowaliście. W dwa tysiące osiemnastym roku przystąpiliśmy z panią dyrektor do programu W F O Ś w Katowicach. Celem właśnie było utworzenie gabinetu przyrodniczego o wysokim standardzie. Pozyskaliśmy środki, no i zakupiliśmy piękne sprzęty, bardzo dużo materiałów dydaktycznych, które nam cały czas pomagają w pracy. Mamy tak zwanego kostka, kościotrupa, mamy model człowieka, uzyskaliśmy model geograficzny, takie jak rzeźba terenu, opady atmosferyczne, uzyskaliśmy mnóstwo mikroskopów, globusy. Także sporo tego materiału doszło do naszego gabinetu oraz do kosza na selektywną zbiórkę odpadów, mnóstwo kwiatów, planszy i tablica oczywiście multimedialna, bez której już żyć nie potrafię.
Ekopracownia i nowoczesne pomoce dydaktyczne sprawiły, że zajęcia z ekologii nabrały zupełnie nowego wymiaru.
To nawet nie ma porównania do tego, jak się klepało tylko i robiło wykład, chociaż i tak całe życie robiłam pracę w grupach i dużo wycinałam. Dzisiaj też pokazałam na zajęciach, że i, i w ten sposób, i że wycinanki, i że kolorowanki, i karty pracy papierowe, ale również gry na tablicy multimedialnej. Korzystamy z Worlda, z, z innych jeszcze stron, gdzie są różne gry i zabawy. Same tworzymy na Kahoocie, tworzę na przykład gry, quizy i to sprawia ogromną radość uczniom.